Witajcie. Niestety nie mam dobrych wiadomości. Nasionka z AliExpress, jak widzicie, nie wykiełkowały, chociaż ja przegrzebałam w niektórych i zauważyłam, że są tam całe nasionka, leżą sobie. Być może potrzebują więcej czasu. Znalazłam w każdym, którym przegrzebałam, kilka właśnie nasionek, po dwa, po trzy i one są dalej w takiej postaci, jakiej je wsadziłam, więc dam im zdecydowanie. Właśnie tej paletce dam jeszcze jakiś czas, niech sobie spróbuje coś tam się wykluć z tego. Natomiast tutaj to były bardzo maleńkie nasionka lilii, które zdecydowanie już powinny dawno wzejść, gdyby były dobre. Tak samo i z różą tutaj w tych właśnie pojemniczkach. Róże też były małe, małe nasionka i też moim zdaniem powinny już dawno wykiełkować. Niestety z tego sobie chyba zrezygnuję. No bo nie ma na co czekać, mi się wydaje. Tak samo jest tutaj, w tych skrzyneczkach. Tu miał być rododendron. Nic nie widać. W tych dwóch też coś tam miało wyrosnąć, nie wyrasta. W tym miały być tulipan i... Co ja tu mam na tym patyczku zapisane? Tulipan i narcyzy chyba. Też nic nie wschodzi. Więc z tych skrzyneczek to na pewno też zrezygnuję, bo też to były małe nasionka, które powinny już wzejść. A jeszcze pokażę Wam mój foliaczek, bo muszę już zacząć zrywać moje ogórki. Tak wyglądają moje ogóreczki. Tam sobie sporo jeszcze wisi, takich ładnych do zerwania. I tutaj, i tam, i jeszcze wyżej jest bardzo dużo ogórków. No i są i mniejsze oczywiście, i większe, i malutkie. Jest raz, dwa, z dwóch tak naprawdę, nie, z trzech. Z trzech sadzonek. A i tam jeszcze wyżej też jest ogóreczek. Jeden.
Tam już są kolejne, mniejsze trochę. I tutaj, Boże, jak tu pięknie w środku pachnie ogórkami. Jeden już taki duży zerwałam, jeszcze większy, nie wiem, czy sam się urwał, spadł, czy dziadek był i zerwał, bo naprawdę był bardzo duży. Ten też jest już bardzo duży, też go zerwę. Naprawdę okaz. Dlatego nie chcę już ich dłużej trzymać. O, pozrywamy je i będzie łatwiej nawet. Będzie łatwiej. O. I ten też już jest duży. Tamten niech zostanie, te dwa jeszcze może zerwę później. A za chwilę. A tu są jeszcze trzy mniejsze sadzoneczki, które sama wysiewałam właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten też jest mój, który wysiałam. Papryczki. No i tak one się prezentują. Tu są trochę większe, tam z tyłu mniejsza. Tam jeszcze sam się zasiał pomidorek. Nie mam go sumienia wyrywać, niech sobie rośnie. Tutaj to są moje posadzone te bawole serce, bodajże ten, tam papryczki. I tutaj gdzieś są takie, ale malutkie bardzo jeszcze. I tu chyba była też jedna, ale malusia. Te są bardzo duże. No, to tak wyglądają moje papryczki, pomidorki. Tam już żółty jest, ale to ma być czerwony chyba. Już się nie mogę doczekać. Ten jest dosyć spory. Te są trochę mniejsze, ale mnóstwo pomidorków. Tutaj też, tutaj też. Tutaj są koktajlowe. Koktajlowe mogą swobodnie rosnąć na dworze. Ale tak jak mówiłam, że nawet nie myślałam, że będę miała folię. Nawet nie Żadnych pomidorów nie wysiewałam pod folię konkretnie, tylko właśnie takie, które... Wow, a co tam jest? Jaki pajączysko. Wow. No niech sobie żyje. Nawet w tym kierunku nie wsadzałam pomidorów takich typowo pod folię, tylko takie no, które tam... I ten strasznie duży krzak jest, on tam aż na górę próbuje wyjść sobie dalej, ale niestety nie może. I tutaj ma długie grona, ale no, tu aż wychodzi z grona, wyrasta kolejny wilk. O Jezu, nie chcę dotykać rękami tych krzaczków pomidorów, bo zauważyłam, że strasznie później mam takie... Pieką mnie ręce po prostu, tak jakbym miała uczulenie na... O, zobaczcie. To jest grono jedno. Po prostu jest mega wielkie. Muszę jakoś to chyba podczepić. No takiego grona jeszcze nie widziałam. Zaczyna się tu, a kończy się aż tu. Muszę to jakoś przyczepić tutaj, bo żeby się nie złamało. To są ten i ten taki wielki, ten pomidory dwa. A te są już mniejsze. I też mają sporo owoców. O, liści to tak naprawdę nie usuwam, tylko takie, o, jak ten żółty, to zaraz go nożyczkami ciapnę albo nożykiem, ale muszę założyć właśnie rękawiczki, bo już czuję, że mnie piecze, jak dotykam. Tam jeszcze jakieś ładne grono, ale też bardzo długie. Tu kolejne koktajlowe. No, sporo pomidorków jest. Biorąc pod uwagę, że to nie są typowo pomidory typowe pod folię. No, na drugi rok inaczej zrobimy. Ale już ten jeden zielony, żółty, fajny. I tutaj z tej strony.
Pięknie, pięknie. Tu jeszcze sałatka sobie rośnie. Tu im nie przeszkadza. A tutaj to po prostu już powyrywałam sałatę, bo one normalnie przez tydzień to oszalały te moje pomidory. Jak ja tutaj no około tygodnia nie byłam. Może trochę więcej. Pięknie. No, dzisiaj będzie pyszna mizeria.